Na rozległych polach Podlasia, gdzie złote łany zbóż falowały w rytm wiatru, Jan Kowalski przemierzał swoją codzienną ścieżkę. Jego zniszczone buty pozostawiały ślady na wilgotnej ziemi, gdy kierował się w stronę swojego małego gospodarstwa. Mimo że jego ubrania były znoszone, a ręce znaczone mozołem ciężkiej pracy, w jego oczach płonął ogień niegasnącego marzenia. Od dzieciństwa fascynowały go szlacheckie posiadłości, które widywał z daleka. Szczególnie jedna z nich, położona nieopodal dawnego majątku Radziwiłłów, gdzie wspaniałe Araby galopowały po zielonych pastwiskach. Te obrazy wyryły się głęboko w jego pamięci, kształtując jego największe pragnienie posiadania własnej stadniny koni arabskich. Tego listopadowego poranka, tuż przed świętem niepodległości, Jan jak zwykle rozpoczął dzień od pracy w polu. Jesienne mgły unosiły się nad ziemią, tworząc niemal mistyczną atmosferę. Nikt nie przypuszczał, że ten dzień miał zmienić jego życie na zawsze. W kieszeni jego starej kurtki spoczywał los na loterię, kupiony bardziej z przyzwyczajenia niż z nadziei na wygraną. Wieczorem, siedząc w swojej skromnej kuchni przy starym radioodbiorniku, Jan usłyszał numery, które sprawiły, że jego serce niemal się zatrzymało. Sprawdził je trzykrotnie, nie dowierzając własnym uszom. Los, który trzymał w drżących dłoniach, zawierał dokładnie te same cyfry. Został właśnie milionerem. Pierwszą jego myślą nie była jednak radość z bogactwa, lecz świadomość odpowiedzialności. Jan wiedział, że pieniądze mogą zmienić człowieka i postanowił zachować swoją wygraną w tajemnicy. Następnego dnia, jak gdyby nic się nie stało, kontynuował swoją codzienną rutynę, choć w jego głowie już formował się plan. Przez kolejne tygodnie Jan dyskretnie przeglądał ogłoszenia o sprzedaży posiadłości. Jego uwagę przykuła pewna stadnina w okolicach Krakowa. Zdjęcia pokazywały nowoczesne stajnie, przestronne padoki i malownicze tereny. To miejsce wydawało się idealne do spełnienia jego marzeń. Jednak gdy zadzwonił w sprawie oglądania posiadłości, ton głosu agenta nieruchomości zmienił się znacząco na chłodniejszy, gdy Jan przedstawił się jako rolnik z Podlasia. Mimo to Jan nie zraził się. Umówił się na spotkanie i wyruszył swoim wysłużonym polonezem w kierunku Krakowa.
Po drodze zatrzymał się w małym pensjonacie, gdzie próbował doprowadzić do porządku swoje najlepsze ubranie, wciąż zbyt skromne jak na standardy ludzi, z którymi miał się spotkać. Wiedział, że czeka go trudna próba, ale years doświadczeń nauczyły go, że pozory często mylą. Kiedy dotarł na miejsce, został przywitany przez Marka, eleganckiego menedżera stadniny, którego pogardliwe spojrzenie mówiło wszystko. Jan zauważył, jak mężczyzna dyskretnie próbuje ocenić wartość jego zużytego garnituru i starego samochodu. To spojrzenie było mu aż nazbyt znajome. Widział je wiele razy w oczach ludzi, którzy oceniali go po pozorach. Marek rozpoczął prezentację obiektu od podkreślenia wysokiej ceny i ekskluzywnego charakteru posiadłości, najwyraźniej próbując zniechęcić potencjalnego kupca. Jednak im bardziej menadżer starał się podkreślić niedostępność miejsca dla kogoś takiego jak Jan, tym bardziej rosła w nim determinacja. W końcu przez całe życie udowadniał, że marzenia są silniejsze niż społeczne uprzedzenia. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Podczas zwiedzania stadniny Jan zauważył szczegóły, które nie dawały mu spokoju. W czasie, gdy Marek z wyższością oprowadzał go po terenie, jego bystre oko dostrzegało rzeczy, których menadżer wolałby nie pokazywać. Szczególną uwagę zwróciła odizolowana stajnia, stojąca z dala od głównych budynków. Gdy zapytał o nią, Marek szybko zmienił temat, wspominając tylko przelotnie o dawnym mieszkańcu tego miejsca, czempionie wyścigów, który w tajemniczych okolicznościach zniknął kilka lat temu. Jan spotkał Tomka, młodego stajennego, który w przeciwieństwie do innych pracowników patrzył na niego życzliwym wzrokiem. Podczas krótkiej rozmowy, gdy Marek został wezwany pilnym telefonem, chłopak szeptem podzielił się niepokojącymi informacjami. Okazało się, że obecni właściciele, potomkowie dawnej szlachty, którzy odzyskali majątek po 1989 roku, borykają się z poważnymi problemami finansowymi. Marek robił wszystko, by to ukryć, ale sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. W jednej ze stajni Jan odkrył coś, co całkowicie przeczyło wypolerowanemu wizerunkowi, jaki próbował sprzedać Marek. W boksie stał zaniedbany koń z widocznymi śladami niedożywienia. Zwierzę patrzyło na niego smutnymi oczami, a jego stan wyraźnie świadczył o zaniedbaniu. To odkrycie wzbudziło w Janie nie tylko współczucie, ale także głębokie podejrzenia co do prawdziwej sytuacji w stadninie. Właśnie wtedy pojawił się nowy element układanki.
Na teren posiadłości wjechał luksusowy samochód z niemieckimi tablicami rejestracyjnymi. Jan obserwował, jak Marek natychmiast zmienia się w usłużnego gospodarza, witając niemieckiego biznesmena z wyraźnym entuzjazmem. Newcomer, przedstawiony jako Herr Möller, również był zainteresowany kupnem stadniny i, jak się okazało, oferował kwotę znacznie przewyższającą pierwotną cenę. Atmosfera w stadninie natychmiast się zmieniła. Lokalni pracownicy z niepokojem obserwowali rozwój wydarzeń, a w ich szeptach Jan wyłapywał echa historycznych zaszłości i obaw przed zagranicznym kapitałem. Niektórzy otwarcie wyrażali swoje obawy, że sprzedaż niemieckiemu inwestorowi może oznaczać koniec wieloletniej tradycji hodowli koni arabskich w tym miejscu. Jan wykorzystał zamieszanie wokół wizyty niemieckiego gościa, by dyskretnie przyjrzeć się dokumentacji stadniny. Z pomocą życzliwego Tomka dotarł do archiwum, gdzie odkrył, że proces reprywatyzacji posiadłości był obarczony nieprawidłowościami. Dodatkowo znalazł dokumenty świadczące o tym, że zniknięcie cennego Araba nie było przypadkowe, a Marek mógł wiedzieć więcej, niż chciał przyznać. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, gdy na teren stadniny przybył niespodziewanie inspektor z Agencji Ochrony Środowiska. Jego wizyta wywołała wyraźny niepokój Marka, szczególnie gdy inspektor zaczął pobierać próbki gleby w pobliżu odizolowanej stajni. Jan zauważył, jak menadżer nerwowo próbuje odwrócić uwagę inspektora od pewnych obszarów posiadłości. Tego popołudnia Jan spotkał się przypadkiem z jednym z członków rodziny właścicieli, młodą kobietą o imieniu Anna, która jako jedyna wydawała się szczerze zainteresowana przyszłością stadniny i dobrem koni. W jej oczach dostrzegł ten sam błysk pasji do tych szlachetnych zwierząt, który sam nosił w sercu. Anna zwierzyła mu się, że rodzina jest podzielona w kwestii sprzedaży, a Marek wykorzystuje tę sytuację dla własnych celów. Kolejne dni przyniosły wydarzenia, które wstrząsnęły spokojnym dotąd życiem stadniny. Podczas prestiżowego festiwalu jeździeckiego w Janowie Podlaskim Jan zaskoczył wszystkich swoją głęboką wiedzą na temat hodowli koni arabskich. Jego wypowiedzi podczas dyskusji z ekspertami zwróciły uwagę wielu osób, w tym również tych, którzy wcześniej go lekceważyli.
Anna, coraz bardziej zaintrygowana osobowością Jana, zaprosiła go na prywatną rozmowę w starej części stadniny. Opowiedziała mu o swojej rodzinie, o dziadku, który z pasją prowadził hodowlę przed wojną i o tym, jak trudno było odzyskać majątek po okresie komunizmu. W jej oczach Jan dostrzegł prawdziwe przywiązanie do tego miejsca, ale także głęboki niepokój o jego przyszłość. Tymczasem wyniki badań inspektora środowiskowego ujawniły poważne nieprawidłowości w gospodarowaniu terenem wokół odizolowanej stajni. Okazało się, że przez lata składowano tam niedozwolone substancje, co mogło mieć wpływ na zdrowie koni. To odkrycie wywołało burzę wśród pracowników i rodziny właścicieli, a Marek znalazł się w centrum skandalu. Jan, wykorzystując zamieszanie, rozpoczął własne śledztwo dotyczące zaginięcia czempiona. Z pomocą Tomka przeanalizował stare rejestry weterynaryjne i dokumentację hodowlaną. Odkryli, że koń nie zniknął przypadkowo, został potajemnie sprzedany do Rosji, a pieniądze ze sprzedaży nigdy nie trafiły do rodzinnej kasy. Wszystkie ślady prowadziły do Marka. Herr Meller, niemiecki inwestor, również prowadził własne rozeznanie. Jego zainteresowanie stadniną wydawało się podejrzane, szczególnie gdy wyszło na jaw, że jego firma specjalizuje się w przekształcaniu historycznych posiadłości w luksusowe hotele. Plany modernizacji, które przypadkowo zobaczył Jan, nie uwzględniały zachowania funkcji hodowlanej gospodarstwa. W tym samym czasie Anna odkryła w rodzinnym archiwum dokumenty świadczące o tym, że część ziemi należącej do stadniny została nieprawidłowo zarejestrowana podczas procesu reprywatyzacji. Te informacje mogły podważyć legalność planowanej sprzedaży, ale również stawiały jej rodzinę w trudnej sytuacji prawnej. Napięcie sięgnęło zenitu, gdy podczas jednego z treningów młody koń się spłoszył, prawie powodując poważny wypadek. To zdarzenie ujawniło fatalny stan zabezpieczeń w stajniach, za które odpowiedzialny był Marek. Jan, dzięki swojemu doświadczeniu i opanowaniu, zdołał zapanować nad sytuacją, czym zyskał szacunek pozostałych pracowników. Wieczorem tego samego dnia Jan otrzymał tajemniczy telefon od byłego pracownika stadniny. Człowiek ten twierdził, że posiada dowody na wieloletnie zaniedbania i manipulacje finansowe Marka. Umówili się na spotkanie następnego dnia w małej kawiarni w pobliskim miasteczku. Jan nie wiedział jeszcze, że ta rozmowa całkowicie zmieni bieg wydarzeń.
Anna, widząc zaangażowanie Jana i jego prawdziwe przywiązanie do koni, zaczęła dostrzegać w nim potencjalnego sojusznika w walce o przyszłość stadniny. Wspólnie zaczęli planować, jak uchronić to miejsce przed przekształceniem w kolejny skomercjalizowany ośrodek, tracący swój historyczny i kulturowy charakter. Tego ranka nad stadniną zebrały się ciemne chmury. Intensywne deszcze ostatnich dni spowodowały, że poziom Wisły niebezpiecznie się podniósł. Jan, który przybył na umówione spotkanie z byłym pracownikiem, zastał miasto w stanie alarmu przeciwpowodziowego. W kawiarni czekał na niego Stefan Wrona, który przez 15 lat był głównym stajennym, zanim Marek go zwolnił. Stefan przekazał Janowi teczkę pełną dokumentów, dowody lat zaniedbań i podejrzanych transakcji. Okazało się, że Marek nie tylko sprzedał cennego czempiona, ale również systematycznie wyprzedawał najlepsze konie, zaniżając ich wartość w oficjalnych dokumentach. Pieniądze z tych transakcji znikały na tajemniczych kontach, podczas gdy stadnina popadała w coraz większe długi. Rozmowę przerwał nagły telefon od Anny. Sytuacja w stadninie była krytyczna. Woda zaczęła zalewać najniżej położone pastwiska, a prognozy zapowiadały dalsze wzrosty poziomu rzeki. Jan natychmiast ruszył z pomocą, przypominając sobie techniki zabezpieczania terenu przed powodzią, których nauczył go dziadek. Na miejscu zastał chaos. Marek zniknął, zostawiając przestraszonych pracowników bez jasnych instrukcji. Jan, nie czekając na niczyje pozwolenie, przejął inicjatywę. Zorganizował zespoły do ewakuacji koni z zagrożonych stajni i rozpoczął budowę prowizorycznych zabezpieczeń przeciwpowodziowych. Jego spokój i zdecydowanie działały uspokajająco na spanikowanych ludzi. Anna, widząc jego kompetencje i troskę o zwierzęta, ostatecznie przekonała się, że Jan jest osobą, której stadnina potrzebuje. Wspólnie koordynowali akcję ratunkową, podczas której odkryli w zagrożonej zalaniem piwnicy sejf z dodatkowymi dokumentami. Wśród nich znajdowały się papiery świadczące o tym, że Marek planował sprzedać stadninę niemieckiemu inwestorowi już od miesięcy, manipulując przy tym wyceną i zatajając rzeczywistą wartość nieruchomości. W czasie gdy Jan i miejscowi rolnicy walczyli z żywiołem, wykorzystując tradycyjne metody regulacji przepływu wody, na teren stadniny przybył Herr Meller.
Niemiecki biznesmen był wyraźnie zaskoczony widokiem Jana wydającego polecenia i koordynującego działania ochronne. Jeszcze większe zdumienie wywołała skuteczność zastosowanych przez niego tradycyjnych technik, które faktycznie powstrzymywały wodę przed zalaniem cennych obiektów. Wieczorem, gdy sytuacja zaczęła się stabilizować, do stadniny dotarł nieoczekiwany gość, profesor Andrzej Kowałowicz, wybitny ekspert w dziedzinie hodowli koni arabskich. Okazało się, że śledził losy zaginionego czempiona i posiadał informacje mogące pomóc w wyjaśnieniu całej sprawy. Jego wiedza w połączeniu z dokumentami od Stefana tworzyła pełny obraz wieloletnich manipulacji Marka. Anna, porządkując dokumenty uratowane z piwnicy, natrafiła na stary testament swojego dziadka. Jego treść rzucała nowe światło na kwestię własności stadniny i wprowadzała dodatkowe komplikacje do planów sprzedaży. Zgodnie z zapisami majątek nie mógł zostać sprzedany bez jednomyślnej zgody wszystkich członków rodziny oraz spełnienia warunku zachowania jego hodowlanego charakteru. Po powodzi stadnina powoli wracała do normalności, ale atmosfera była napięta jak nigdy dotąd. Odkrycie testamentu dziadka Anny wywołało poruszenie w rodzinie. Część krewnych, dotąd popierających sprzedaż, zaczęła się wahać. Testament jasno określał warunki. Stadnina miała pozostać ośrodkiem hodowli koni arabskich, a jej sprzedaż wymagała jednomyślnej zgody wszystkich spadkobierców. Następnego dnia w stadninie pojawił się niespodziewanie Marek w towarzystwie prawnika i Herr Mellera. Próbował przekonać rodzinę, że testament jest nieważny ze względu na przedawnienie. Anna, uzbrojona w wiedzę prawną i dokumenty znalezione w piwnicy, stanowczo się temu sprzeciwiła. Jan stał u jej boku, gotowy wspierać ją w tej konfrontacji. Profesor Kowałowicz przedstawił zgromadzonym wyniki swojego śledztwa dotyczącego zaginionego czempiona. Okazało się, że koń nie tylko został nielegalnie sprzedany, ale był częścią większego procederu. Marek przez lata współpracował z międzynarodową grupą handlarzy, systematycznie wyprzedając najcenniejsze okazy z hodowli po zaniżonych cenach. W czasie, gdy trwała ta burzliwa dyskusja, na teren stadniny wjechały ekipy telewizyjne. Festiwal w Janowie Podlaskim zbliżał się wielkimi krokami, a stadnina, mimo niedawnej powodzi, miała być jednym z głównych punktów programu. Dziennikarze, zwabieni plotkami o konflikcie wokół sprzedaży, zaczęli węszyć sensację. Jan, który do tej pory starał się pozostawać w cieniu, został zmuszony do zajęcia stanowiska.
Przed kamerami opowiedział swoją historię o młodzieńczych marzeniach, latach ciężkiej pracy i nagłej szansie ich spełnienia. Jego szczerość i autentyczna pasja do koni zrobiły wrażenie nie tylko na dziennikarzach, ale także na członkach rodziny właścicieli. Anna, zainspirowana postawą Jana, przedstawiła własną wizję przyszłości stadniny. Plan zakładał modernizację ośrodka przy zachowaniu jego historycznego charakteru i rozwinięcie programu hodowlanego. Jan miał być kluczową postacią w tym projekcie, łącząc tradycyjne metody hodowli z nowoczesnymi standardami zarządzania. Hermeler, widząc rozwój sytuacji, próbował przebić ofertę Jana, proponując jeszcze wyższą cenę. Jednak jego plany przekształcenia stadniny w ekskluzywny kompleks hotelowy spotkały się z jednoznacznym sprzeciwem pracowników i lokalnej społeczności. Ludzie pamiętali, jak Jan przewodził akcji ratunkowej podczas powodzi, ryzykując własnym bezpieczeństwem dla dobra koni i stadniny. Marek, przyparty do muru dowodami swoich nielegalnych działań, próbował jeszcze ratować swoją pozycję. Przedstawił serię dokumentów sugerujących, że Jan nie ma wystarczających środków na zakup i utrzymanie stadniny. Nie wiedział jednak, że Jan był przygotowany na ten ruch. Spokojnie wyjął z teczki potwierdzenie wygranej na loterii i wyciągi bankowe, ostatecznie uciszając wszelkie wątpliwości co do swojej wypłacalności. Podczas festiwalu w Janowie Podlaskim stadnina stała się centrum uwagi całego środowiska jeździeckiego. Jan, który miał pierwotnie pozostać w cieniu, został poproszony o wygłoszenie przemówienia na temat przyszłości hodowli koni arabskich w Polsce. Jego wystąpienie, pełne pasji i wizji, ale jednocześnie szacunku dla tradycji, zrobiło ogromne wrażenie na uczestnikach. Anna, stojąc u jego boku, przedstawiła szczegółowy plan modernizacji stadniny. Projekt zakładał nie tylko kontynuację hodowli, ale również utworzenie centrum szkoleniowego dla młodych jeźdźców i programu ochrony rzadkich linii genetycznych koni arabskich. Jan miał wnieść do tego przedsięwzięcia nie tylko kapitał, ale przede wszystkim swoją wiedzę i doświadczenie. Rodzina Anny, pod wpływem ostatnich wydarzeń i widząc determinację Jana w ratowaniu stadniny podczas powodzi, zaczęła inaczej postrzegać potencjalną sprzedaż. Testament dziadka, który początkowo wydawał się przeszkodą, okazał się być drogowskazem. Jego wizja stadniny jako miejsca łączącego tradycję z nowoczesnością doskonale współgrała z planami Jana i Anny.
Hermeler, widząc, że jego plany przekształcenia stadniny w kompleks hotelowy nie mają szans powodzenia, wycofał swoją ofertę. Zamiast tego zaproponował współpracę w organizacji międzynarodowych zawodów jeździeckich, co mogło przynieść korzyści obu stronom bez naruszania charakteru miejsca. Marek, którego nielegalne działania wyszły na jaw, został odsunięty od zarządzania stadniną. Dokumenty znalezione przez Stefana i profesora Kowałowicza trafiły do odpowiednich organów. Jednak Jan, zamiast skupiać się na rozliczaniu przeszłości, wolał koncentrować się na przyszłości. Zaproponował części dawnych pracowników, w tym Stefanowi, powrót do pracy w stadninie. Podczas finalnej ceremonii festiwalu nastąpił moment, który wszyscy zapamiętali. Jan i Anna podpisali umowę o partnerstwie w prowadzeniu stadniny. Nie była to zwykła transakcja biznesowa. To było połączenie dwóch pasji, dwóch wizji i dwóch rodzinnych tradycji. Anna wnosiła dziedzictwo swojej rodziny i wielopokoleniową wiedzę o hodowli, Jan zaś swoją determinację, świeże spojrzenie i środki na rozwój. Lokalna społeczność przyjęła tę decyzję z entuzjazmem. Stadnina nie tylko została uratowana, ale zyskała szansę na nowy rozdział. Jan, którego kiedyś oceniano po znoszonych ubraniach, stał się symbolem tego, że prawdziwa wartość człowieka leży w jego charakterze i działaniach, nie w pozorach. W pierwszych miesiącach po przejęciu stadniny Jan i Anna wprowadzili szereg zmian. Odrestaurowano historyczne budynki, zmodernizowano stajnie i utworzono nowe programy hodowlane. Szczególną uwagę poświęcono edukacji młodzieży, organizując warsztaty i praktyki dla przyszłych hodowców. Rok później stadnina znów rozkwitła. Konie arabskie z ich hodowli zaczęły odnosić sukcesy na międzynarodowych pokazach, a programy szkoleniowe przyciągały uczestników z całej Europy. Jan, spacerując po terenie swojej wymarzonej stadniny, często zatrzymywał się przy padoku, gdzie młode źrebięta hasały beztrosko. W takich chwilach przypominał sobie swojego młodszego siebie, chłopca z Podlasia, który marzył o własnej stadninie koni arabskich. Film historii, drodzy widzowie, mamy nadzieję, że historia Jana i Anny poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać kciuk w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i siłę ludzkich marzeń. Czekamy na wasze komentarze.